Hejka, nie wiem, czy pamiętacie, jak mówiłam jeszcze przed 2022, że tak, od stycznia zacznę nagrywać regularnie, będzie więcej filmów i w ogóle będzie super. No, powiedzmy, prawie się udało. Ale przysięgam, że tym razem mi się <laughs> uda. Przynajmniej się postaram. Po prostu było takie multum różnych rzeczy, które się działy, że trzeba było jednak przełożyć nagrywanie i w ogóle granie. Ale wróciłam <laughs> i jestem i zobaczymy. Przede wszystkim chcę zrobić loterię, bo w ogóle nie zdążyłam jakoś zaznajomić się z tym całym eventem, który był urodzinowym, bo po prostu mnie nie było na nim. Dlaczego mnie nie było na nim? Otóż na początku sobie wyjechałam, na początku lutego wyjechałam na Maderę. No bo czemu by nie? Mamy zimno w Polsce, to chociaż tam będę miała ciepło. Ale przecież nie może być normalnie w moim życiu. Więc okazało się, że nie mogę spędzić go normalnie <laughs> tego czasu tam. Chciałam sobie wypocząć, poopalać się i w ogóle. I co? Pierwszy dzień minął spokojnie, ogólnie zobaczyłam, jak wygląda okolica i tak dalej. Nic nowego, to co się zawsze robi na początku przyjazdu gdziekolwiek. Potem była kolacja, gdzie zobaczyłam jakiegoś typa, z którego się po prostu bardzo śmiałam, bo miał taki mocno chabrowy, tak chabrowy, taki bardzo niebieski po prostu garnitur i do tego żółty krawat. I po prostu tak przykuwał uwagę tym, że no nie dało się go nie zauważyć w całym tym budynku. I oczywiście dosłownym przypadkiem zauważył, że się na niego patrzę. I w międzyczasie jeszcze jak sobie wybierałam jedzenie, a z racji, że tego nie mogę, tego nie mogę, <laughs> nie mogę ziemniaków, nie mogę makaronów, to chodziłam od stoiska do stoiska, oglądałam sobie, co mogę wziąć. I on do mnie podszedł i zapytał się mnie, czemu tak przeglądam wszystko i w ogóle. <laughs> A ja sobie zażartowałam, że sprawdzam, czy jedzenie jest dobre. A on do mnie, że przecież to jest jego rola. <laughs> I się okazało, że to jest jakiś menadżer czy coś ten tego. I <laughs> no i głupio wyszło w ogóle. Ale to tam par sześć, bo to był jeden dzień. Następnego dnia, Boże, następnego dnia ja myślałam, że on będzie jeden dzień. A po prostu następnego dnia cały czas na niego wpadałam. <laughs> I no co? I nie wiem, po tygodniu nie było go z tydzień i znowu był. I Boże, nie byłam na to przygotowana. Jadłam sobie na spokojnie moje pyszne jedzenie. Boże, naprawdę mają tam takie dobre ryby. <laughs> Tam chyba w ogóle było zawsze z 5 dań, które były z rybami. Więc jeżeli ktoś lubi, to bardzo polecam na Maderę sobie pojechać, polecieć. Możecie pojechać, jeżeli <laughs> dacie radę. I sobie tam popróbować wszystko. W ogóle po raz pierwszy jadłam połączenie ryby i banana. Nie jest to moje ulubione połączenie, ale jak się je oddzielnie, to jest okej. I co? I po prostu ja sobie jadłam i on nagle się do mnie dosiadł. Boże, wy sobie nie <laughs> wyobrażacie, jaką ja miałam minę w tamtym momencie, kiedy jeszcze akurat brałam sobie jedzenie do buzi, a on się przysiadł i się zapytał, jak tam mi dzień leci. Jezus Maria. <laughs> Jak ja wstałam od tego <laughs> stołu, to tak szybko wyszłam. I nie wiem, potem już go <laughs> nie widziałam tam, ale nie. Proszę, jeżeli będziecie gdziekolwiek, jeżeli gdzieś pracujecie, nie wbijajcie się komuś jak je. Naprawdę, to jest tak stresujący moment. Naprawdę, jak je, nie wolno. No. Było jeszcze, Boże, strasznie dużo historii z tej Madery. Ale Madera w ogóle, no, wróciłam po 2 tygodniach i jakoś to tak szybko zleciało. Potem w ogóle event się chyba zaczął 20. <laughs> Więc no, więc niby już byłam w Polsce, żeby ogarnąć ten event, ale tutaj było to, tutaj tamto i jakoś w ogóle nie wchodziłam na grę w tym czasie. Uznałam, że mi się nie chce po prostu. Jedyne co, to wchodziłam, zbiłam kolosa, a nawet czasami nawet nie wchodziłam bić żadnych kolosów, po prostu powiedziałam Zostowi, idź zbij, bo mi się nie chce. <laughs> I zawsze po prostu znajdowałam jakąś wymówkę, żeby powiedzieć mu, no idź, idź, będzie fajnie. A z takich jeszcze historii to po prostu w ogóle byłam w Amazonkach na Hutence i tam biliśmy Dracolisza. Ale uwaga, uwaga! Nie można bić Dracolisza, jeżeli się nie ma stroju klanowego. To po prostu był dla mnie hit. Jeżeli nie masz stroju klanowego, nie możesz bić kolosa.
I wiecie, ja mówię Zestowi, idź zbij mi kolosa, on sobie loga, zapraszają go do grupy, jest dycha i typiara go wyrzuca. Czemu? Bo nie założył stroju klanowego. A czemu nie założył stroju klanowego? Ponieważ nie ma takiej opcji. Ale kogo to <laughs> interesuje, prawda? No, dla mnie, nie wiem, to nie jest jakoś ważna rzecz, żeby mieć, <laughs> kurczę, strój założony. To jest różnica koloru pikseli, ale ludzie mają różne fetysze. W tym czasie zdążyłam się z nią pokłócić, wymieniłyśmy się zdaniami i zmieniłam klan w ciągu <laughs> 12 godzin po prostu. Czy mam całkowicie złe nastawienie do tego klanu? Nie. Myślę, że w sensie reszta osób jest całkiem spoko. Pod takim względem, że no nie robią nic takiego, nie wiem, nie odwalają, nie odkleja im się nic po prostu. Po prostu sobie żyją. No. <laughs> Nie wiem, po prostu masakra. Teraz jeszcze co będzie? Zaraz jest, Boże, <laughs> zaraz jest koniec marca. Zaraz jest 10 marca, jeszcze jest 8 marca i w ogóle masa różnych rzeczy. W sensie takich dat ważniejszych dla mnie po prostu. W sensie ważniejszych dla mnie. Ja wiem, teraz powiecie, o, egoistka powiedziała 8 marca, jest to dla niej ważne. Nie, otóż jeden z moich członków rodziny ma po prostu wtedy urodziny i dlatego jest to dla mnie <laughs> ważne. To nie chodzi o to, że ja chcę dostać <laughs> prezent, ale no, zawsze tak jest, że ja mu coś wręczam i on mi wręcza, więc <laughs> jest, że tak powiem, wyrównane. Dobra, wracamy do loterii, która w międzyczasie się odbywała. Powiem tak, szału nie ma. <laughs> Jedyny jaki jest plus, to, że z powrotem wrócą mi się runy. Pytaliście się mnie też często, po co mi te runy, po co mi ich tyle. Otóż, nie wiem, po prostu lubię je zbierać. Tak po prostu, nie ma żadnego większego celu w tym. Jak są, to dobrze, jak nie ma, to źle. <laughs> Zawsze jest to tak, mogę zapłacić mniej i zrobić większą loterię, albo po prostu tak, jak są zbiórki na jakieś stroje klanowe właśnie, albo Albo co, na co jeszcze <laughs> można zrobić zbiórki. Albo chociażby, nie wiem, od czasu do czasu jak się robią zbiórki na światy prywatne, to też mogę zawsze tam coś dorzucić od siebie. Chociaż ostatnio to po prostu jak patrzę na te światy prywatne, to to jest hit. Jeden publik, drugi publik, tutaj jest publik, na który jeszcze trzeba dopłacać. Masakra, naprawdę. <laughs> Ja to bym zrobiła dobry priv. <laughs> Ale o tym będzie kiedy indziej. Mam nadzieję, że taki mały, pogadankowy wątek wam się podoba. Do zobaczenia. Cześć!